Mamy wszystko podłączone. No muszę nagrywać już komórką, bo karta pamięci niestety w, te, w aparacie się zapełniło. Także tak, podłączone mamy, jak widzicie. Tutaj sobie przełączamy dziewięćdziesiąt pięć procent, no włącz się. Napięcie. Jest to tam jakoś dokręcone. Jakoś dokręcone. Próbujemy uruchamiać. No zobaczymy, co to będzie. Co nam ona pokazuje? Pure Sine, mamy to dwadzieścia sześć i cztery wolta. Backup mode. Nie wiem, co tutaj się ustawia, ale tutaj chyba nie ma jakiejś możliwości ustawiania. Mm, mamy jakby akumulatorek jest chyba cały naładowany. Wyjście dwieście dwadzieścia pięć woltów. Także co? Uruchamiamy czajniczek. Mamy sześćset mililitrów wody. Napięcie dwadzieścia sześć i pół wolta. Tu dwadzieścia sześć i cztery. Zgadza się i patrzymy, co się dzieje. Poszło. trzydzieści procent pokazuje. pięćdziesiąt herców. dwieście dwadzieścia cztery na wyjściu. Napięcie baterii spadło. Obciążenie jest trzydzieści procent. No to w sumie by się zgadzało, bo... Ale od razu, o, bąbelki idą. Nie wiem, czy to słychać. A co tutaj się dzieje? No tutaj napięcie nam skacze. osiemdziesiąt sześć, jeden, dwadzieścia pięć. Czyli spadek, zobaczcie, widzicie? Tu jest około, zaraz zmierzymy taką cęgówkę jeszcze później. E, czyli tak, mamy jakieś dziewięćset dwa, dwadzieścia sześć, no jakieś dobre trzydzieści, pewnie pięć amperów idzie. No przewody nie są ciepłe, ale jak widzicie, e, dwadzieścia sześć woltów pokazuje, a tutaj mamy dwadzieścia pięć i sześć, czyli mamy zero przecinek cztery wolta spadku na takich krótkich przewodzikach, które nie są aż jakieś takie, e, że tak powiem, nie są jakoś cińzną, mają no dziesięć milimetrów kwadrat, więc <laughs> delikatnie mówiąc na dwa i pół kilowata, czyli żeby to dało dwa i pół kilowata przy dwudziestu czterech voltach, no to dodajmy dwa czterysta, to w uproszczeniu sto amperów, to te sto amperów nie przeniosą, słuchajcie, także te przewody są trochę takie, e, śmiechowe. Jak to się gotuje? Dobra. Okej, także jak już będzie podgotowane, to też powiem dla Was, ile, e, ile jakby mm, czasu to trwało. No i zobaczymy, jakie będzie napięcie, jakie było na początku, jakie będzie na końcu. Aczkolwiek przetwornica nawet akumulatorów nie włączyła. Tam przeczytam w instrukcji. Jest zimna, a jednak te siedemset sześćdziesiąt watów daje. Cichutko, nic nie buczy z przetwornicy, nic a nic. Także słuchajcie, przetworniczka daje radę. Wentylatory są dwa, ale żaden nie chodzi. Przewód.
No ale trochę ciepłe są. Niedużo, ale minimalnie ciepłe się robi. No słuchajcie, jakby nie było. siedemset sześćdziesiąt podzielić na dwadzieścia cztery to ile to jest? trzydzieści. <clears throat> Jakieś trzydzieści amperów ponad idzie. O, zobaczcie, już zaczyna czajnik gotować. Także, no przetwornica daje radę. siedemset sześćdziesiąt watów bez bólu. Akumulator skacze osiemdziesiąt trzy, ale około dwudziestu pięciu, dziewięciu, dwudziestu sześciu woltów, czyli to, zobaczcie, napięcie trzyma. Czyli nie ma lipy. A wiecie, kwasiaka daj, no to kwasiak nawet przy trzydziestu amperach, to te napięcie będzie, słuchajcie, zero przecinek jeden coś będzie spadało. A widzicie, w tych litowo-żelazowych, o, już się gotuje, zaraz będziemy herbatkę za darmo pili i tak za chwilkę go podłączymy do naszego off-gridu i będzie doładowany na fulla i on już będzie dla nas robił za magazyn energii. Także słuchajcie, jestem, już jestem mega zadowolony. Zobaczcie, dwadzieścia sześć woltów ciągle. dwadzieścia sześć woltów, a już woda się gotuje, zero przecinek sześć literka. Przetwornica robi robotę. Także no, zarówno ten akumulator polecam, jak i przetworniczkę, <laughs> daje to radę i dla mnie jest, słuchajcie, wystarczająca. Ja nie przewiduję, żebym jakoś mocniej ją obciążył niż tak kilowat czy coś takiego, bo nie po to ją kupiłem, żeby tam, nie wiem, podłączać jakąś, nie wiem, Boscha trzy tysiące watów, bo bym wtedy musiał coś mocniejszego kupić, a wiadomo, że to nie ma sensu, no bo akumulatory byśmy musieli mieć duże, także taka przetwornica też trzeba jakby kupywać na zamiary. Także słuchajcie, sprzęty, jak widzicie, dają radę, akumulator w ogóle dwadzieścia sześć woltów, kurde, nawet nic nie jest. Napięcie to, że procenty, bo to wynika z obciążenia, że napięcie musiało trochę siąść, jak wiecie, bo było dwadzieścia sześć i sześć, ale zobaczcie, będzie koniec i to napięcie w zasadzie mu nawet nie spadnie, będzie dwadzieścia sześć, a jak go zaraz wyłączymy, no to będzie pewnie początkowe. A może już dograjmy do końca, bo już woda zaczyna się mocno gotować. Co tutaj się wyprawia? Dalej wentylatory nie chodzą. Jest wszystko w porządku. Elegancja Francja. Elegancja Francja. No i się zaraz czajniczek wyłączył, już paruje, jak widzimy. Nie wiem, o, pstryk, wyłączył się. Okej. Co tutaj obserwujemy już w tej chwili? dwieście dwadzieścia cztery na wyjściu, akumulator w pełni naładowany. Napięcie poszło troszkę już do góry na akumulatorku. A wyłączymy to cudko. I co nam tu pokaże? No już dwadzieścia sześć i trzy, jak widzicie, jest dziewięćdziesiąt jeden procent, dwadzieścia sześć i trzy, o dziewięćdziesiąt jeden już. Zaraz pewnie dwadzieścia sześć i cztery odzyska trochę mocy, tak? Bo już jest, y, przetwornica wyłączona. Także zobaczcie, zagotowaliśmy i wielkiego wrażenia na tym akumulatorze. Jakby to, słuchajcie, nie zrobiło też do końca, nie był naładowany.
Oczywiście zrobię testy i powiem, jaka jest jego realna wydajność, czy ma te sto amperogodzin, także test taki już pojemnościowy akumulatora będzie. Także póki co jestem zadowolony i polecam, heja. Panowie, główny przewód plusowy puszczony, porównajcie go do tego starego kawałka, który to został. Na razie jeszcze dzisiaj zostanie, ponieważ muszę ten króciutki przewodzik sobie też taki dorobić, gruby, nie wiem jak to wejdzie, będę musiał to opuścić, no niestety. Tutaj jest przewód minusowy, tu jest plusowy, zobaczcie, pięćdziesiąt milimetrów kwadrat. Właśnie o, przy kibelku już jest zakręcony na fulla. I zobaczcie, w komplecie są te zajebiste takie osłoneczki. Fajnie pasuje, plastikowe, cyku cyku. O! I jest bezpiecznie, teraz możemy sobie minusik przykręcać. Ok, jak widzimy, podłączone wszystko jest. Tutaj możemy kliknąć dwadzieścia sześć i pół wolta, widzicie, odzyskał praktycznie to jak z rana dziewięćdziesiąt cztery do dziewięćdziesiąt pięć procent, jeszcze nie włączone jest nic. Dobra, tu jest wszystko ładnie, zobaczcie, plasticzek, zobaczcie jak to ładnie wygląda. Czerwona linia, czarna idzie tu, pionowo w dół, w takich listwach osłonnych. Także co? Włączamy i robimy start naszego systemu. Na razie wszystko jeszcze panele wyłączone. Napięcie, zobaczcie, już mamy dwieście trzydzieści woltów. I teraz włączamy panele i będzie się ładował, doładowywał z paneli. No, podłączaj się, podłączaj się. Dobra, idzie. O, dziesięć amperów. Elegancko leci. No bo dziesięć ustawiłem, dziesięć, jedenaście idzie na akumulator. Napięcie jest dwadzieścia siedem i sześć. A co nam powie tutaj? Napięciomierz dziewięćdziesiąt sześć procent. No tam przekłamuje, jest dwadzieścia, nie wiem czy to widać. Trochę przybliżyłem. No, zapalaj się. Tutaj dwadzieścia sześć i sześć. Do góry nogami widzicie, ale widzimy dwadzieścia sześć i sześć. Ten przekłamuje o wolta. Także przy, do dwudziestu nastawiłem. A, muszę, sorry. Nic nie widzieliście. Musimy wejść w menu, ustawić ee, dwieście trzydzieści dwa ampery, dwadzieścia pięć jako minimum, przy którym się przełączy na, w sumie teraz to można ustawić spokojnie na dwadzieścia cztery, choć nawet dwadzieścia pięć, dobra, nie będzie dwadzieścia pięć, bo na dole będzie dwadzieścia cztery, ale mogę dać Trochę niżej nawet, dwadzieścia cztery to będzie dwadzieścia trzy. Na razie tak zrobimy. dwadzieścia osiem i pół to będzie dwadzieścia siedem i pół. O, ok, tu wyrównanko, do którego ładuję szybko, czyli będzie dwadzieścia siedem. To ja nie chcę go, słuchajcie, żeby on był na fulla naładowany, tak między nami. dwadzieścia osiem i sześć. Pasuje. Dobra. Wszystko działa elegancko. Także jedenaście amperów. trzysta watów idzie na akumulator. Zarąbiście. Mam, zamontowałem słabszy, bo sto dwudziestopięcioamperowy wyłącznik, bo to ciężko nazwać bezpiecznikiem, choć w sumie jest to bezpiecznik, bo powyżej stu dwudziestu pięciu się wyłączy, no to spoko, to jest bezpiecznik. Ale bardziej to taki dla mnie wiadomo jest rozłącznik, no ale jest bezpiecznik sto dwadzieścia pięć, bo setkę mamy w naszym B M S-ie, w Cernsie. Także słuchajcie, no działa, kurde, rura. Reinstalacja jest demontowana, dwa moje kwasiaki, bohaterowie ostatnich filmów, jak widzicie ich parametry. sześćdziesiąt tu, pięćset dziesięć miał uderzeń na on słaby. Ten, ten jest lepszy. No i tutaj ten balanser, który widzieliście, polecam oczywiście, już teraz mi to nie jest potrzebne, tak szczerze mówiąc. Zobaczcie, jakie to, co to znaczy przewodziki, to jest dosłownie, teraz rozumiecie? To te dwieście amperów tanie z Oszołoma, czy skąd to kupiłem? No ten taki łącznik to miałem oryginalny, konkretniejszy, to zobaczcie jak to wygląda. Łącznik, żeby szeregowo spiąć dwa akumulatory. No i te kable nic nie warte. No niestety w porównaniu co teraz działa, no to <laughs> sami rozumiecie jak to jest, tylko ten kawałeczek wymienię. Ale na razie nie obciążam tego mocno, więc da, da to na razie radę. Tu już jest puszczone, jak wam mówiłem. Zobaczcie jak to pięknie wygląda, kurde. Francja elegancja. Dwa konkretne przewody, pięćdziesiąt kwadrat. Zaślepki, że jak coś spadnie, nie daj Boże, to żeby zwarcia nie zrobić. Na drewienkach sobie, żeby nie rdzewiało. Nie zobaczcie, stoi na takich sztachetkach nasz Cerns. LiFePO cztery, dwadzieścia cztery wolty, sto amperogodzin. A, jestem zadowolony, wam powiem szczerze, dwadzieścia siedem i cztery wolta. Może tego nie widzicie, bo jest dziwny wyświetlacz. A, to tak naprawdę to już jest koniec, będzie ładowania. No, dwadzieścia osiem i trzy wolta, bo... O, widzicie jak to działa? Raz tu, raz tu. Raz tu, raz tu. O, i ładuje i tak, mimo wszystko.
Teraz taka dmuchawa pracuje. Ile tutaj wtedy jest? A, tysiąc watów. I teraz oczywiście ładuje akumulator, tylko przy takich rozruchach, widzicie? Przerzuca z tego, żeby sobie pomóc, a później ustabilizuje się pobór mocy i oczywiście doładowuje nasz akumulatorek, tak? Tutaj jest volt przekłamania, słuchajcie, no nie wiem, mój inwerter, jak tu jest dwadzieścia osiem i sześć, to tak naprawdę na akumulatorze jest volt różnicy i to jakby nie wynika z tego, że na kablu mam taki spadek, bo to nie o to chodzi, tylko po prostu on o volt sobie podwyższa, więc mając to na względzie, wiedziałem, jak ustawić mu, żeby wiecie, bo litowo-żelazowy ma B M S-a do dwudziestu osiem i osiem wolta, przekroczycie, on odłączy wam akumulator i wtedy tutaj wyskoczy, że błąd, brak akumulatora, że akumulator nie jest podłączony, wiecie, o co chodzi, B M S odetnie, więc musicie tak ustawić te opcje, nawet te dotyczące wyrównania ładowania akumulatora, żeby nie przekroczyć nigdy dwadzieścia osiem i osiem. Wiecie co? Ja u siebie ustawiłem, zobaczcie. Ja u siebie ustawiłem, sorry, że tak, bo tu każdy coś kosi, akurat przyjechałem, rodzice coś kombinują, ale myślę, że będzie to słychać. Przy dwudziestu czterech woltach, czyli de facto przy dwudziestu trzech woltach ma się wyłączyć już z akumulatora na sieć, jeżeli spadnie, a powróci ma powrócić przy dwudziestu osiem i pół, czyli przy dwudziestu siedmiu i pół wolta. No i tak samo, słuchajcie, ładowanie nasze dwadzieścia osiem i sześć, fly dwadzieścia osiem i pół, a te takie wyrównujące i konserwujące, widzicie, dwadzieścia osiem i sześć, czyli dwadzieścia siedem i sześć. Nie ma sensu, żeby go, wiecie, walić na te dwadzieścia osiem i osiem wolta, czyli tutaj bym ustawił dwadzieścia dziewięć i osiem, raz, że zaraz by wyłączył, mógłbym dwadzieścia dziewięć ustawić, ale mi nie chodzi, żeby on ciągle był, wiecie, na takie perfidne sto procent naładowany, bo mm, akumulatory litowo-jonowe spoko, ale sami wiecie, jak ci, co mają posiada-, posiadacze Tesli. Elon Musk mówi, żeby ładować litówkę do osiemdziesięciu procent, rozładowywać do trzydziestu procent. To na forum pisze Elon Musk dla użytkowników Tesli, że przy, o wiadomo, to wtedy masz jakby pięćdziesiąt procent, bo osiemdziesiąt minus trzydzieści to jest pięćdziesiąt procent wykorzystania tego, ale dzięki temu nie będzie miała bateria na przykład, słuchajcie, tam tysiąca cyklów, tylko nawet nie dwa tysiące, to wtedy jakby trzy tysiące, czyli tak naprawdę i tak zyskujecie, y, pojemność, którą ona może jakby przez całe swoje życie, żywot akumulatora wydać. Więc nie opłaca się ich ładować tak naprawdę na stówkę, według mnie ładować je na dziewięćdziesiąt procent, do trzydziestu rozładować i już wtedy no trudno doładowywać czy z sieci zewnętrznej, albo czekać, aż słoneczko wyjdzie, tak? Ale generalnie takie sześćdziesiąt procent. Ja będę go użytkował od dziewięćdziesięciu procent realnych, takich według mnie, czyli Nie dwadzieścia osiem i osiem wolta, tylko tak naprawdę będę miał tutaj dwadzieścia siedem i pół wolta i to będzie całkowite maks, jaki on będzie widział z mojego inwertera, z matki tak zwanej, <laughs> inwertera hybrydowego, każdy wie, o co chodzi. I dzięki temu nie będę go dobijał i wtedy też, mając taki po prostu zwykły jakby inwerter, który jeszcze może nie, nie, nie był przystosowany do litówki, ustawiacie w własnych ustawieniach maksymalne te napięcia, które są wyrównania, bulk charge, constant charge, float charge, żeby nie przekraczało napięcia, przy którym B M S będzie nam odcinał nasz akumulator. To się tyczy, słuchajcie, zarówno napięcia górnego, jak i dolnego, czyli tak ustawiamy tutaj parametry dolne, górne, żeby nie przekroczyć właściwości, że tak powiem, B M S-a. Czyli odcięcia, bo za duże napięcie, odcięcia, bo za małe już napięcie. I wtedy tu żadnych błędów nie będzie i to będzie po prostu super chodziło. Także to tyle. Mam nadzieję, że się filmek spodobał. Wkrótce będą testy pojemnościowe tego akumulatora, tylko pierw muszę, mówię, dorobić ten kawałek, e, przewodzika, który idzie tutaj plusik, bo już te dwa główne czarnym podeszliśmy pięćdziesiątką, ale ten muszę nowy zacisk zrobić, no kawałek te, nie wiem, dwadzieścia centymetrów, to będę musiał cholera obniżyć, żeby więcej miejsca było, bo trochę lipa. Wiecie co, no niestety, wybaczcie mi, że to tak to w tej chwili wygląda, ponieważ tu za każdym razem było coś dostawiane, a żeby człowiek od razu jakby wiedział lub planował, co chce mieć, to ja też bym to inaczej rozmieścił, że tak powiem. Ale mam nadzieję, że coś ten filmek dla Was pokazał ciekawego, czyli polecamy Cernsa, bo ja wiem, że to są, słuchajcie, dobre ogniwa, ja widzę po wykonaniu, także to jest dosłownie wygłaskany ten akumulator Cerns, tak naprawdę. Super, super, super. No i cóż, użytkujemy off-grida. Wszystko jak widzicie, sieć zewnętrzna jest wyłączona. Wszystko co dzisiaj idzie, teraz coś tam ktoś kosi, choć teraz dużego, jakby, choć nie wiem czemu dużego nie ma wzięcia, tak mało prądu pobiera ta podcinarka. Nie wiem, a no malutko coś idzie, zobaczcie, sto trzydzieści siedem watów. Malutko idzie. Tylko idzie, bo to sąsiad kosił, a już u nas spalinówka działa. <laughs> Także w tej chwili ładujemy tylko e, stację moją tą zasilającą. Polecam ją, polecam, mam ją już chyba prawie rok. E, i jest super, i ma pojemność super deklarowaną oraz moc. Także ładujemy stację, plus jakiś tam komórka się chyba ładuje. A tutaj już powinno dwieście watów idzie, a na baterię idzie, już nic nie idzie, bo osiągnęliśmy dwadzieścia osiem i pół wolta, widzicie? Tak naprawdę to pisze charge, ale już jeżeli chodzi o baterię, to już jest zero watów I zero amperów, ponieważ nasz akumulator już uzyskał, yy, znaczy nasz inwerter uzyskał już na akumulatorze nastawione parametry dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem i pół, dwadzieścia osiem i sześć, czyli tak naprawdę dwadzieścia siedem i pół, dwadzieścia siedem i sześć wolta i więcej go nie będziemy ładować. Może jak będę właśnie chciał, wiadomo, go wytestować, to go naładujemy na fulla, aż go odetnie i będę go sobie rozładowywał, ale w normalnym użytkowaniu robiłem jak mówiłem. Tu dzisiaj testy wszystkiego jest tak naprawdę. To jest nowa podkoszarka N A C T E pięćdziesiąt pięć T E pięćdziesiąt pięć D W pięćset pięćdziesiąt watów i naprawdę coś koło pięciuset pięćdziesięciu przynajmniej ma zużycia. A to jest N A C, taki odkurzacz jakby do liści, do trawy. Może dmuchać, może ssać. E, ile to ma mocy? Niby trzy tysiące pięćset watów. Nie, słuchajcie, tysiąc watów pobiera. Sprawdzałem, że to taki silniczek malutki trzy tysiące pięćset watów, to ja nie wiem, jak oni daliby radę zrobić, także Chińczyk tutaj trzy i pół raza zawyżył, także ten dmuchacz z kółeczkami piękny, ładny, tak naprawdę ma moc tysiąc watów, bo sprawdzałem na tym naszym inwerterze przy mojej instalacji kibelkowej. Tutaj herbatka, którą też zagotowaliśmy z off-gridu naszego pięknego. Rodzice sobie coś tam, o, spalinka odpalili. A tutaj nasze panele zakurzone, ale te dwa kilowatogodziny to zawsze z nich bez problemów się uzyskuje, aby słońce było tak naprawdę to i dwa i trzy czasami, czyli to maksymalna też jest, że tak powiem, do wzięcia, także ten inwerter też dla Was bardzo polecam. Także dzisiaj takie testy, to będę musiał, nie wiem co z tymi akumulatorami zrobić, zastanowię się, pewnie do garażu. No, aczkolwiek, słuchajcie, nagramy filmek i tym y, rozładowywarko Ator H D L dwadzieścia cztery zobaczymy, naładujemy je na fulla, ładowarko do nich przystosowaną i rozładujemy je do napięcia, że tak powiem, bezpiecznego, czyli tam powiedzmy do jakichś jedenastu woltów i zobaczymy, ile tak naprawdę amperogodzin ma ten sześćdziesiąt, ile amperogodzin ma Norauto, a ile oryginalny Ford. No niestety one z początku chodziły bez tego balansera, no i niestety trochę dostały, że tak powiem, po tyłku. No już tutaj jak mamy teraz tą instalację dwadzieścia cztery wolty z jednego akumulatora, no to widzicie, no tutaj balanser to jest w środku już w akumulatorze, LiFePO cztery, widzieliście jak on jest w środku zbudowany. No i słuchajcie, no po prostu o, już lekko, czasami koło lekko coś mryga, że charge, bo doładowuje, bo już, już nie ma amperów w ogóle na, chyba że jakiś chwilowy będzie pobór mocy, to może wtedy coś tam, ale generalnie dwadzieścia osiem i pół wolta i żeby spróbuję to przybliżyć dla Was, że volt tutaj będzie mniej. No, dwadzieścia siedem i pół jest jak nic. Widzicie? dwadzieścia siedem i pół wolta. Wcisnę jeszcze. dwadzieścia siedem i pół wolta. <laughs> No cóż, tak jak mówiłem, e, mój inwerterek o wolta na akumulatorze oszukuje. Niedobry inwerter. No, no, no. <laughs>